Dobry Państwu, chciałbym wszystkich bardzo serdecznie powitać na drugiej części. Jest to druga wystawa. Ja już nie będę może tyle mówił jak na dole, bo to już jest też znany artysta. Ja znam Krzysia u wiele lat. Już dawno myślałem o tym, żeby zrobić, ale jakoś tak te drogi różnie były, to też często były za granicą.
Dokładnie, delegacje powodowane.
I udało się nam wreszcie tą wystawę z Wiolą razem, razem zrobić i z Tobą. Bardzo się cieszę, nie będę chyba przedstawiał. Krzysztof Cepa, znacie Państwo, tak? Wszyscy, bo widzę, że to jest przyjaciół.
Tak, znamy.
To brawo dla niego.
Brawo!
No dobrze, to ja już Państwu bardzo dziękuję za to, że przybyliście, że jesteście. Bardzo się cieszę, że Krzysztof ma tylu przyjaciół w koło, także rozmawiałem to z ludźmi, którzy mówią, że sąsiedzi, że znajomi, że twoje prace posiadają. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Także dziękuję, się, dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie, dziękuję, że, że do tej wystawy doszło. Ja tylko powiem, że dziękuję firmie Lazur za sery wspaniałe, tylko dziękuję swojej firmie, co cię wspiera. Dziękuję mediom, które ProArt, dzisiaj ma być telewizja, także ma Kurier Ostrowski ma napisać artykuł, też dziękuję, no bo bez tego by sztuka, bez mediów by sztuka nie mogła istnieć. Poza tym byłoby zapomniany, a my chcemy, my artyści chcemy, żeby, żeby żyć wiecznie. Po to się tworzy dzieła, wielkie dzieła jak Wagner, jak Beethoven, jak wielu pisarzy słowackich, Mickiewicz. Po to się tworzy, żeby i muza, muzyka Pink Floyd, Queen, żeby o nich pamiętano. Rysunek, w którym jest wspaniałym rysownikiem, wspaniała kreska, przerywana, cienka, delikatna, subtelna. Podziwiam rysunek, dlatego się cieszę, że tu jest, bo ten rysunek rzadko się pojawia, przeważnie malarstwo, grafika, dużo instalacji, ale fajnie, że jest taki oddech po wielu wystawach innych, właśnie malarstwo akwarelowe i tu rysunek. Cieszę się, już miałem nie mówić, teraz znowu mówię. Krzysztof, oddaję Ci głos.
To właściwie to ja chciałem podziękować bardzo.
Znowu gadałem. Tak.
Głównie tobie, że udało się wreszcie po iluś latach, nie?
Tak.
Bo już parę razy wspominałeś, a, a zawsze a delegacja, delegacja, a teraz już jest, idę parę.
Tak. Zapraszałem, zapraszałem. Ciągle był przejazdem na pięć minut. Na emeryturę idzie. No. Tak.
<laughs> Dlatego to już, <laughs> dlatego to było to, nie?
Za dwa tygodnie. Tak. To To będzie miał częściej wystawy, więc będziemy się częściej spotykać.
Więc
Tak, a niestety, chcecie czy nie chcecie, nie? Mam nadzieję, że przyjdziecie do nas.
ba- bardzo dziękuję wszystkim moim znajomym, nie wiem, którzy zjechali z różnych rejonów kraju na tą okazję. Także do, do, do tej wystawy właściwie powiem szczerze, że uff, najgorsze teraz, yy, yy, może jakieś pytania ewentualnie. Od tego bym rozpoczął, powiedzmy, mówię.
Krzysiu jest bardzo skromny, ale nie, no rysuje wiele lat, dokumentuje wspaniałe rzeczy.
To znaczy się, można powiedzieć tak, ja rysuję od, od, od dziecka, z tym, że, z tym, że mniej więcej ponad dwadzieścia lat temu to się zabrałem już tak solidnie.
Solidnie. Tak, to widać po warsztacie.
Muszę mm, powiedzieć, że y, dzięki pani Ewie Mateckiej, która to coś, y, jak jeszcze była wtedy dyrektorką B W A, y, to odkryła i, i tak później zacząłem jakoś to rysować, dalej coś tworzyć. Y, na początku tak się tak zastanawiałem, czy y, chciałem to pokazać piękno i zastanawiałem się, czy, czy zrobić, y, jeżeli chodzi o dwory, pałace, zamki, czy miejsca właśnie utrwalić te, które jeszcze stoją, czy jeszcze istnieją, czy narysować to, które jest to piękne. No, wybrałem właściwie to, to piękne i, no, i myślę, że też zainspirowało mnie różne, te, różne tematycznie, bo bardzo lubię rysować drzewa. Zainspirowało mnie właśnie także te dwory. Później przetwarzam też to na, na kalendarze coroczne, także robię to jakieś cykle typu dwory i pałace, na przykład Wielkopolski. Teraz przygotowuję, następnym będzie Zamki Europy.
No do Irlandii jedziesz, też tam rysowałeś już trochę prac, też będziesz, muszę Państwu zdradzić tajemnicę.
I no też, tak, tak,
Dostał przeszło cztery tysiące polubień ze Stanów, z Irlandii, także nie, mały znaniec, tak, za to brawa dla niego, nie, ale bardzo skromny człowiek, nie?
no to już tak.
Brawo.
Także, także gdyby jakieś były pytania albo coś, to, to, to bardzo proszę. Oczywiście bardzo dziękuję rodzince, która mnie też wspiera, yy, sponsorom, tak jak już powiedziałem.
Także zapraszamy Państwa, no to ja już oddaję głos, proszę artystę ściskać, całować, zasłużył na to, ciężko pracował, także proszę bardzo i gratulacje.
No, ja...
Brawo! Tak, tak. Zapraszamy, tak?
No.
Na, na zajęcie, na kółko, tak?
Na emeryturze to podobno nie czas,
No ja mówiłem zawsze, tak, tak.
Dzięki.
To się cieszę. To ty przyszły jedno, a ja przyniosę jeszcze za chwilę drugie. Nie, nie. Tak.
A ja tu teraz w obiektyw weszłam, tak?
Nie, nie.
I zapraszam do
Proszę, można się częstować, tak? Zapraszam.
Dzięki, dzięki bardzo. Proszę, zapraszam pani.
Nie krępować.
Tak?
Ja trochę otwieram okna. Otwieram troszkę, tak żeby nie, Janek, żeby bardzo, bardzo. No to już zrobiłem. No potwierałem.
A to nie...
Fajnie będzie, ale nie będzie, bo to chyba jest za darmo, bo to tak, ale no, bo to mamy takiego chłopaka. Chłopak chodzi do niej chętnie. Tak, bo a co Magda robi? A ona w Warszawie też tak ma. Nie, nie.